Polacy opracowali maseczkę ochronną, która unieszkodliwia wirusy i bakterie. To dzięki nanotechnologii i specjalnej aktywnej powłoce jej pełna skuteczność ma wystarczyć na 15 tygodni. Maseczka jest pokryta specjalną warstwą naniesioną dzięki nanotechnologii, od dawna wykorzystywanej w medycynie, tłumaczy w Polsat News Włodzimierz Bogucki, współtwórca maseczki Halloy Nano. Warstwa ta jest zawsze biologicznie czynna, co zabija wirusy, bakterie, grzyby oraz pleśnie, a także dezynfekuje pyły oraz zanieczyszczenia. Powoduje uszkadzanie wirusów, białka i bakterii, poprzez co stają się nieaktywne, nie będą w stanie już zarażać, wyjaśnił nanotechnolog Norbert Duczmal. Naukowcy zmieszali ze sobą cząsteczki nanosrebra, tlenków cynku oraz tytanu. Substancje te są powszechnie znane, ale dopiero ich połączenie dało taką bardzo aktywną ochronę, dodaje Duczmal. Wirusy są dezaktywowane i nie mogą się namnażać dzięki tej technologii. To pozwala dotykać maseczki bez ryzyka zakażenia i znacznie podnosi komfort jej używania. Swoje właściwości maseczka Halloy Nano utrzymuje nawet przez 15 tygodni, podczas których wystarczy ją prać raz w tygodniu. Maseczka uzyskała już certyfikat, który potwierdza jej skuteczność, a naukowcy zbierają pieniądze na produkcję w skali masowej. To już kolejny sukces Polaków w walce z pandemią i choć serdecznie gratulujemy naszym odkrywcom, warto pamiętać, że nie tylko na tym polu odnosimy sukcesy. Przykładowo pijemy dużo alkoholu, a wątroby wciąż mamy całe. Serio, sprawdź ten film, a zobaczysz, o czym mówię.